Bonifratrzy znaleźli się w Ziemi Świętej. Serdecznie Was wszystkich zapraszam do pielgrzymki razem z Zakonem Szpitalnym Świętego Jana Bożego. No, to tutaj dokonał Pan Jezus najwięcej cudów, chociaż spotkał się chyba z największą niewdzięcznością mieszkańców Kafarnaum, którzy nie zrozumieli tego wszystkiego dobra, którym obdarzał nieustannie i codziennie, bo pewnie tutaj bardzo często przebywał Pan Jezus. Mamy za moimi plecami synagogę, bo to jest ważne miejsce, oprócz tego, że jest dom świętego Piotra, w którym Pan Jezus uzdrowił teściową. I tutaj tak żartobliwie mówiąc, nie dlatego niektórzy złośliwcy mówią oczywiście, że zaparł się Pana Jezusa, ponieważ uzdrowił mu teściową, ale za plecami mamy synagogę. Ta synagoga została najprawdopodobniej wybudowana przez setnika, który poprosił Pana Jezusa przez swoich przyjaciół Żydów o uzdrowienie. To najczęściej czytany fragment w sakramencie namaszczenia chorych. Setnik zostaje pochwalony za niesamowitą wiarę i ufność w to, że Jezus jednym słowem może uzdrowić jego sługę. I tak rzeczywiście się stało. Tutaj w tej synagodze został, jak czytamy w Ewangelii Świętego Marka, również uzdrowiony opętany. Został z niego wyrzucony zły duch. Również naszym zadaniem Bonifratrów jest pomoc w uzdrawianiu chorych i fizycznym, i duchowym. Tylko że to nie sami Bonifratrzy, ale moc Pańska, która była w Jezusie Chrystusie i jest, i poprzez nasze konkretne czyny płynie, uzdrawia tych ludzi. Bo tylko Jezus Chrystus jest prawdziwym uzdrowicielem, jedynym i najlepszym lekarzem na świecie. Dziękujemy Mu za to.